Witajcie, będę dzisiaj waszą facetką od Niemca, która nie zaszła jeszcze, <laughs> nie zaszła w ciążę. I dzisiaj pokażę wam, jak wymawiać trudne słowa po niemiecku. Z tego tytułu, że ja znam niemiecki, znam go no, całkiem nieźle, że tak powiem, no to podejmę się tego wyzwania z najgorszymi, najtrudniejszymi i najdłuższymi słówkami, jakie są w języku niemieckim. Także zaczynamy na rozgrzewkę z czymś łatwiejszym. Pierwsze mamy małe pudełko zapałek, to jest Streichholzschächtelchen. Następne, wiewiórka, Eichhörnchen, łatwe, easy. Następne, ciasto czekoladowe z wiśniami ze Schwarzwaldu. Jak widać, to jest trochę takie słowotwórstwo w tym wszystkim i to nie są takie normalne słowa, to jest raz, a dwa, że Niemcy po prostu często sobie po prostu nie oddzielają wyrazy, tylko dają jako jedno. I tutaj mamy Schwarzwalder Kirschtorte. Następne. Ograniczenie prędkości. Easy. Geschwindigkeitsbeschränkung. Sorry. Geschwindigkeitsbeschränkungen. Liczba mnoga. Jakby. Ubezpieczenie zdrowotne. <clears throat> Krankenversicherung. Puszczyk śnieżny. Co to kurwa jest? Schneeeule. Słowo złożone. Zusammengesetzten Wort. Dobra, następne. Nieproporcjonalności. Czekajcie, to jest trudne. Unverhältnismäßigkeiten. O. Historia oddziaływania. Wirkungsgeschichte. O, easy. Nauczanie światopoglądu. Czekajcie. Weltanschauungsunterricht. Towarzystwo Ubezpieczeń na życie. Jezusta. Lebensversicherungsgesellschaft. Nieprawdopodobieństwa. Unwahrscheinlichkeiten. Easy. Deklaracja niepodległości. Okej. Unabhängigkeitserklärung. Nie, Unabhängigkeit. Kurwa. Unabhängigkeitserklärungen. O. Przenoszenie myśli. Gedankenübertragung. Złożenie ciągłości. Założenie ciągłości. Czekajcie.
Kontinuitätsannahme. Wiesz, w gry też grałem po niemiecku kiedyś. Oho, na to ludzie czekają, nie? Kurwa. Najdłuższe słowa niemieckie. <laughs> To pierwsze jest chyba najdłuższe. Muszę się rozgrzać, kurwa, ja pierdolę. Uwaga. Stowarzyszenie Podinspektorów Budowy Głównego Zakładu Elektrycznego Żeglugi Parowej na Dunaju, kurwa. Pojebało was! Dobra, zrzekam się obywatelstwa niemieckiego, pierdolę to. Uwaga. Donaudampf, Schiffsfahrt, Elektrizitäten, Haupt... Okay. <laughs> Na jednym wdechu spróbuję. Donaudampfschifffahrts Elektrizitäten Hauptbetriebswerk Bau Unterbeamten Gesellschaft. Donaudampfschiffsfahrt Elektrizitäten Hauptbetriebswerk Bauunternehmen Beamtengesellschaft. Wyjdzie lepiej. Donaudampfschiffsfahrt Elektrizitäten Hauptbetriebswerk Bau unter Beamtengesellschaft. Dobrze jest. Proszę jeszcze raz, ostatni raz. Donaudampfschiffsfahrt Elektrizitäten Hauptbetriebswerk Bau unter Beamtengesellschaft. Pierdol się <laughs> z pamięci. Przeliteruj, nie? <laughs> Następne. Towarzystwo ubezpieczeniowe świadczące ochronę prawną. To jest łatwe. Rechtsschutzversicherungsgesellschaften. Kozak. Osoba w trakcie nauki zawodu pracownika ubezpieczeń społecznych. Sozialversicherungsfachangestellten Ausbildender. Sozialversicherungsfachangestellten Ausbildender.
Lepiej to zrobię. Sozialversicherungsfachangestellten Ausbildender. O. 7254. 7254. 7254. O. Ustawa o przeniesieniu zadań nadzoru nad etykietowaniem mięsa wołowego. <laughs> No to kurwa. Świetny pomysł, łączmy to kurwa w jeden wyraz, nie? Tego wyrazu się chyba pozbyli Niemcy. Rindfleisch-Etikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Rindfleischen... Nie, inaczej. Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Kurwa. Rindfleischetikettierungs... Kurwa. Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Kurwa. Rozporządzenie o przenoszeniu kompetencji w zakresie zezwoleń na obroty gruntami. Grundstück Verkehrsgenehmigungszuständigkeitsübertragungsverordnung. Najgorsze to na jednym oddechu zrobić, nie? <laughs> Już się tlen kończy. Towarzystwo ubezpieczeniowe świadczące... Znowu te ubezpieczenia ze strony. Rechtsschutzversicherungsgesellschaften. Jakbym palił fajki, to by było tragedia. Była. Firmy świadczące usługi masowej komunikacji. Massenkommunikationsdienstleistungsübernehmen. Nie, kurwa. Massenkommunikationsdienstleistungsunternehmen. Pięknie. Ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej posiadaczy pojazdów mechanicznych. To sobie muszę w głowie spację wrzucać. <laughs> Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung. Kraftfahrzeug Haft Kraftfahrzeug Haft nie Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung. Kraftfahrzeug Haftversicherung. O. Kurwa, kapitan spółki żeglugi parowej na Dunaju. Przyda mi się to słówko w życiu. Donaudampfschifffahrtsgesellschaftskapitän. Gitara siema. Ustawa o ubezpieczeniach od nieszczęśliwych wypadków pracowników. Arbeiterunfallversicherungsgesetz. Easy. Ustawa o federalnym wspieraniu edukacji. Bundesausbildungsförderungsgesetz. Kurwa, ej. Już widzę, że leveluję. <laughs> Ustawa o organizacji gospodarki elektrycznej. Elektrizitätswirtschaftsorganisationsgesetz. Kurwa mać. Essa. Zobowiązanie wynikające z umów spółki. Kurwa. Gesellschaftsvertraglichen Verpflichtungen. Gesellschaftsvertraglichen Verpflichtungen. <clears throat> Gesellschaftsvertraglichen Verpflichtungen. Wiecie, jak mi przypona pracuje? Jakbym paczkę fajek teraz przypalił. Już na mózg mi to działa, bo mam niedotlenienie. Ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. Haftpflichtversicherung. Koleje dużych prędkości. To jest easy. Hochgeschwindigkeitsbahnen. Nie. Hochgeschwindigkeitsbahnen. Nietolerancja pokarmowa. Nahrungsmittelverträglichkeit. Easy. Spółka finansująca infrastrukturę komunikacyjną. Verkehrsinfrastrukturfinanzierungsgesellschaft. Kurwa. A. Tak o. Patrzcie, jakie to jest easy. Tak zasłonię sobie. Rechtsschutzversicherungsgesellschaft.
I tak, to jest w sensie wiedza do kosza, nikt takich słów nie używa normalnie. Oho, kolejne. To jest najdłuższe, oni się tego pozbyli kiedyś. Rückwärtsgewandter Kraftfahrzeugtechniker Arbeitsschutzgesetz Gebund. Kurwa. Rückwärtsgewandter Kraftfahrzeugtechniker Arbeitsschutzgesetz Gebund Experten Entwurf Besprechungsprotokoll Unterzeichner. Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung. Dobra, to już było. To chyba było ostatnie. Mogę jeszcze raz spróbować. Donaudampfschifffahrts Elektrizitäten Hauptbetriebswerkbau Unterbeamtengesellschaft. Tak o. Donaudampfschifffahrts Elektrizitäten Hauptbetriebswerkbau Unterbeamtengesellschaft. Dobra, mamy to. Stosowanie. Nigdzie tego nie stosujesz. Następne. Mamy coś jeszcze? Nie, to jest chyba kpina. Co to jest? O, nie, to jest chyba żart jakiś. Hottentoten, Stotter, Trottel, Mutter, Beutel, Ratten, Latten, Gitter, Koffer, Attentäter. Nie, to są... Nie, to nie jest jakieś gówno, to nie jest słowo. Toten, Toten, Tota, Trottel, Mutter, Attentäter. A nie, to jest słowo rzeczywiście. Toten, Toten, Toka, Trottel, Mutter, Kurwa. Pierdolisz. Transmisja z meczu kwalifikacyjnego Mistrzostw Świata w piłce nożnej kobiet. Damenfußball-Weltmeisterschaftsqualifikationsspiel Übertragung. Już tego Donaudampf, już tego gówna nie czytam.
Co to jest? Żona wyższego pełnomocnika do spraw kontrolowania kopii dowodu uprawniającego do prowadzenia podnośnika widłowego. Nie no, to ludzie sobie chyba dla beki stworzyli. Gabelstapler, Führer, Befähigung. Kurwa. Ktoś, kto ma niemiecki na poziomie C3. Gabelstapler, Führer, Befähigungs. Gabelstapler, Führer. Kurwa, Gabelstapler, Führer, Befähigung, kurwa. Gabelstapler, Führer, Befähigungs, Nachweis, Kopie, Prüfungs, Oberbeauftragten Gattin. Nie, pierdolę to. To jest trolling, kurwa. Grundstück Verkehrsgenehmigungszuständigkeitsübertragungsverordnung. Grundstückverkehrsgenehmigungszuständigkeitsübertragungsverordnung. Das Rindfleisch-Etikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. To już było. Regulacje prawne dotyczące przeniesienia obowiązków nadzoru znakomite znakowania bydła i wołowiny. Jest coś jeszcze ciekawego? Kurwa, Österreichisch, kurwa, Österreichischer Technisch Museal Net. Kurwa, nie, to jest troll, kurwa. Ty, to jest jakiś zwycięzca konkursu na najdłuższe słowo. Gdzie gość sobie wymyślił. Österreichischer, kurwa. Österreichischer Technische. Nie, pierdolę, tu się poddaję. To sobie wymyślił, tego nie ma słowa nawet. Już było? To jest najłatwiejsze z tego. Rechtsschutzversicherungsgesellschaften. Kraftfahrzeug, Haftpflichtversicherung.
No nie ma takiego słowa. Ta, no w sumie racja, wszystkie są wymyślone. Dobra, tyle było z nauki niemieckiego, ja pierdolę. Ale nawet sobie nieźle poradziłem, także <laughs> pamiętajcie, jest to zapis streama, zapraszam wszystkich na stream i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.